I potem po obiedzie jeszcze będę.
Bo jak ja pójdę na praktyki, to jak na wiem, że ja umiem robić, a chcę jak najszybciej awans dostać.
Co umiesz robić dobrze?
No dobrze umie robić, dobrze.
Szybkie paluszki.
Bo wiadomo.
Wszyscy koledzy potwierdzają. Nie? Ja ci mówię.
Ale to dobrze.
No dobrze, no.
A ty, Peter, umiesz?
Ja nie, nie, nie.
Ale próbowałeś pewnie.
Nie, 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 nie.
To co ty, chłopaku, wolisz?
No właśnie nie. Tego. No. Eee, ale to patrz, ty praktyki tak będziesz miał przecież w trakcie dnia, tak? No to wieczorkami możesz sobie grać.
Będzie miał w trakcie nocy.
Czekaj, Filip coś...
A.
Filip napisał tutaj na czacie, Peter, powiedz im, co napisałem na czacie live.
Czyli to ten typ zawodu, tak? OnlyFansy i inne takie, tak?
Tak, dokładnie.
Okej. Fajnie. Można i tak, no.
No można.
A. O, bananowy jest.
I taka męska dziwka.
Najlepiej.
<laughs>
Kurde, chłop poleciał.
Wszystkie piłem, ale mi się nie chce.
Koperek!
O, koperek nowy.
Witaj. Koperek, dopiero przyszedłem i już o dziwkach.
<laughs>
No wiesz, tematy same się nasuwają, <laughs> nie?
Ja niby od ósmej zacząłem, ale jeszcze się nie rozgrzałem dobrze.
O kurde.
Ja pierdolę, co oni mają we łbach, żeby kurwa wstawać na, od ósmej i grać Fortnite'a od razu.
No.
Ja pierdolę.
Nie, najpierw telefonem siedziałem.
Co za łby.
Ale
O, zwierzęta się rzucają kurwa na wszystko. <laughs> O, gówno elektryk biorę.
<laughs>
Ja biorę elektryka. Nie!
She power. <laughs> To jakiś symbol chyba strzelał.
Tak, Mikołaj.
Czy ja?
Ty strzelałeś?
Nie, ja przecież nie gram. Siedzę w lobby.
A. <laughs> Ja wiem, no dobra, to nie już.
<laughs>
<laughs>
O, ale wibracja, kurwa.
No a jak?
A jak, jakbyś nie powiem gdzie wsadził, to by było i dobrze.
I tak.
Nie pobiera Fortnite'a, bo on wszystkie pliki otrzyma.
A my czekamy cały czas na ciebie, Koperek. Przecież tak dawno cię nie było. Jeszcze coś mówiłeś o mikrofonie, że będziesz miał. I w ogóle, no.
Tak to nas skazujesz na Daniela. Tesla to cóż.
Tesla to jebane gówno.
Dokładnie. Chwila. A nie, bo on przecież...
Au, wypadłem.
Yy, ma kraka. Ten. Strzelaj do niego!
Ja wiem.
On ma biało. Minus sto dziewięćdziesiąt biało.
Ej, jaki... Cel mnie ładuje stół. Mam nadzieję, że nie masz odpalone streama na Twitchu.
Filip, Filip, Filip! Chodź tu. Dawaj, tu. Nie. Chłop nie zauważył. Siemka, zimny. Witaj.
No.
Leży. Mówiłem, że on ma zero. Dobra.
A to zabijecie się tyle. I tak spierdala.
Leży.
<laughs>
Sorry, Marko.
Marko, jebać. Dobra, to jest sobie.
Leży. Tam gdzieś.
No dobra, no to idziemy na strefę zginąć, jak coś w miarę. <laughs> Jakby...
Ja pierdolę.
<laughs> U.
Leży jeden.
Leży jeden.
Yy, oni się tam mogą chcieć podnosić. Leży kolejny. Leży.
No i zajebiście.
A? Panie, to było oro totalne. Oni nie wiedzieli, co się stało, nie?
To było tak zajebiste. No, dostał na pizdę. Do strefy chodź.
Dokładnie tak.
Dostał zero.
Jest!
Kurde.
No, tak to się robi.
Świetnie.